Żyje.
To żyje, to gada. Cześć Mateuszu.
Siemanko Piotr.
Siemaneczko.
Nie wiem, czy mam echo, słyszę sam siebie.
Wiesz co, możesz mieć echo samego siebie, dlatego że u mnie jesteś na głośnikach, zaraz to <clears throat> zaraz sobie zmienię albo ci bardzo ściszę. Dobra, teraz sprawdź.
No, halo, halo.
No, dzień dobry, dzień dobry.
Dobrze.
Cześć wszystkim.
Cześć wszystkim, witam w kolejnym live A I. Strasznie się cieszę, nie wiem czemu, ale może...
Wiesz co, może masz gdzieś jakąś kartę otwartą z transmisją, nie masz w tle siebie, z grupy, czy gdzieś tam odpalonego?
Już to sprawdzę.
Dobra, no to Mateusz sprawdza, ja będę coś mówił, żeby wiadomo, czy jest echo, czy nie ma. Dajcie znać, jak już ktoś z nami jest, czy nas widać, czy nas słychać. Drugi, chyba to jest drugi raz testu naszych live'ów piątkowych. Dziesiąta rano, podsumowanie tygodnia, co się ciekawego działo w A I, co tam ciekawego się wydarzało ostatnio, jakie narzędzia nas zainteresowały i w ogóle wszystkie jakieś rzeczy związane z wykorzystaniem sztucznej inteligencji w sensownych działaniach biznesowych, ale prywatnie też, dla produktywności, różnych innych rzeczy i trochę dla zabawy też.
Tak jest. Nie wiem, czy wiesz, Piotr, ale jest taka statystyka, że jednak początek wideo ogląda się najlepiej. Nie dotyczy to live'ów, to prawda, ale nasza transmisję większość ludzi ogląda jako wideo. Dlatego też na początku robimy małe call to action i zapraszamy Was na nasz warsztat, który planujemy piętnastego listopada o osiemnastej. I będzie to warsztat na temat A I w analityce i wykorzystania jej w szeroko pojętych danych biznesowych, czyli jak analizować te dane, jak wyciągać wnioski z danych, jak analizować raporty biznesowe i tak dalej, i tak dalej, bo A I ma bardzo dużo zastosowań. Mam, mamy wrażenie, że one są słabo zagospodarowane. Wszyscy się skupiają na treściach na przykład, a, a liczby jak, jak pomijają. Więc jeżeli macie ochotę, no to zapraszamy. piętnastego listopada growth A I kropka p l łamane na warsztat, to można się zapisać. No i godzinę mniej więcej planujemy takiej merytoryki, będą cztery takie dosyć różne obszary, które pokażemy w kontekście właśnie analityki.
Dokładnie tak. I to nie będzie tylko i wyłącznie Advanced Data Analysis zwany kiedyś Code Interpreterem, ale też pokażemy jakieś rzeczy spoza bańki czata G P T, czyli jeżeli jesteście zainteresowani, to, to zapraszamy. Tomasz jest, super. <laughs> Mateusz duży pogłos. Mm-hmm. Ale ja Mateusza słyszę dobrze, czyli to gdzieś ode mnie ściąga. Dobra, to ja spróbuję zrobić w trakcie live'a przepięcie u mnie na słuchawkach. Możliwe, że to mój mic ściąga Mateusza. Spróbujemy, czy się uda.
Wydaje mi się, Piotr, że to może być przez tą zmianę kamery, bo wcześniej tego nie mieliśmy.
To też może być zmiana kamery.
Dobra, spróbujmy teraz. Dobra, Mateusz, to ty nawijasz.
Dobra, halo, halo,
A ja próbuję się, a ja próbuję się szybciutko przepiąć u siebie z głośnikami, w sensie źródłem, z którego słyszę dźwięk, z ekranu na... Okej, się nie połączyło. No dobra, trudności mamy małe. Jeszcze mogę u siebie zmienić, spróbować zmienić źródło mikrofonu. Masz rację, to może być ode mnie. Teraz mikrofon powinien...
Myślę, Piotr, że możesz się wyciszać po prostu, jak nic nie mówisz.
Dobra, dobra, dobra. Dobra, no to na, na warsztat Was zapraszam bardzo serdecznie. Ja zacząłem mówić o tym też, że nie tylko ChatGPT, ale też inne narzędzia. No, no i po prostu warto będzie piętnastego do nas zajrzeć, bo szykuje się dosyć ciekawa dawka wiedzy z wykorzystania A I w analityce, między innymi.
Dobra, dobra, lecimy z newsami.
Dobra, i też dajcie nam znać, czy ten pogłos zniknął. Powinien teoretycznie, zmieniłem Majka, rzeczywiście zmiana kamery w ostatnim momencie przed live'em spowodowała, że taka sytuacja. Lecimy z newsami z naszego jedenastego wydania Growlettera. No to news numer jeden. Tutaj ty, Mateuszu, możesz, bo to od ciebie gdzieś tam news wyciągnięty na temat tego pierwszego newsa. Co, czekaj, dobrze, dobrze go otworzyłem? Sprawdzam tylko. Tak, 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 to jest to.
Tak, ale musimy się wyciszać, Piotr. Piotr.
Dobra.
Okej, okej. Mm, Jesteś Piotr, bo ja się mega słyszę dalej. dalej.
Wiesz co, ja się wyciszyłem, tylko tam to wideo się odpaliło, wiesz, w tle.
Hmm, to coś tu nie gra dalej. Bo dalej jest głos.
Ja milczę, teraz się od, odmutowałem, to teraz się zmiutuj i może poszukaj.
Mhm.
No generalnie to jest jeden z tam kolejnych nowości odnośnie modeli językowych. One w ogóle, jak ja w tej gdzieś tam sferze się obracam, to powstają, może nie tyle powstają grzyby po deszczach, co pojawiają się jak grzyby po deszczach, bo to oczywiście zanim taki model gdzieś zostanie udostępniony, to on długi czas jest gdzieś tam trenowany czy wymyślany nowy sposób. Ja na przykład, ty tu, Mateusz, rzuciłeś tego Pegasusa jedynkę, a ja w międzyczasie gdzieś tam też w tym tygodniu zerkałem, jak działa Kosmos dwa od Microsoftu, taki, który pozwala analizować obrazy, czyli coś podobnego jak ChatGPT, z tym, że w efekcie przy analizie obrazu on w ogóle nam pokazuje takie prostokąty, zaznaczając elementy, które opisuje na obrazie. To albo poleci w newsletterze, albo jeszcze w dzisiejszym live'ie Wam pokażemy, jak to, jak to wygląda. Sprawdźmy, czy u Mateusza się udało uzyskać brak pogłosu. Jak to, Mateusz?
Nie wiem, czy to może wynikać i dalej ten pogłos.
Jak ja mówię, to też masz pogłos taki podwójny, tak?
Nie, ciebie słyszę okej.
Hmm, no dobrze, to mamy dzisiaj małą trudność techniczną <clears throat> i jeszcze nie wiemy, gdzie jest źródło. Hmm. Dajcie nam też znać na live, jak to słychać. Dobra. Zastanawiam się, czy jesteś w stanie to powiedzieć, tylko jak masz duży pogłos, to to może być mało, mało wygodne, ale prośba, Mateuszu, zacznij mówić o sobie, ja wyciszam mikrofon i u siebie odpalę live'a, zobaczę, jak to słychać, dobra?
Okej, możemy spróbować, chociaż nie wiem, czy to będzie dla kogokolwiek sensowne, bo ja sam sam siebie słyszę, więc też nie wiem, czy to będzie dla kogokolwiek sensowne, bo ja sam sam siebie.
No faktycznie, mamy jakiś tutaj podwójny ten, podwójny głos od ciebie i to chyba nie jest związane z naszą rozmową, tylko gdzieś tam coś się zapętliło być może po twojej stronie. Nie wiem, czy jesteś w stanie pozamykać sobie wszystkie okienka, łącznie nawet może z live'em i za chwilę wrócić, a ja polecę z newsami dalej, nie? Czyli tutaj mój ulubiony sposób, a Mateusz zniknął, mój ulubiony sposób, czyli dru-, drugi news odnośnie informacji na temat badań, które też włożyli badacze z Adobe razem z badaczem ze Stanford University, ale tu jak sobie zobaczycie w ten paper tak zwany, no to główna część wkładu tutaj to jest właśnie osoby z, osoby z Adobe. Ja ostatnio pokazywałem, oczywiście na każdym live gdzieś tam ktoś inny do nas trafia, nie pamiętam teraz już imienia osoby, dziewczyny, pani, która napisała, że przydała jej się bardzo mocno informacja o tym rozszerzeniu, jakim jest Harpa, więc raz jeszcze sobie tutaj spróbujemy z Harpą, czyli to jest rozszerzenie do przeglądarki Chrome, nazywa się to Harpa, moje ulubione można powiedzieć. Ono powoduje, działa za darmo. Musicie mieć swojego czata odpalonego, żeby się zautoryzować, ale później już działa bez odpalonego czata również. Ja mam podpiętego tutaj w ogóle Claude'a, ale można podpiąć różne inne modele. Można również swój klucz od OpenAI tutaj podpiąć, więc możliwości jest mnóstwo. Możecie też wykorzystać Barda pod spodem. Działa też pluginy i data analysis, ale to są takie trochę beta wersje i w zasadzie mnie się nie udało nic sensownego z tym zrobić, ale to jest nieważne. Ważne jest to, że sobie możemy podpiąć właśnie na przykład G P T cztery i z tą stroną P D F rozmawiać. Najpierw zróbmy sobie krótkie podsumowanie. Ja tak pracuję dzisiaj z wszelkimi właśnie dokumentami P D F z arXiva, na którym są publikowane różne ciekawe badania związane z modelami językowymi. I to jest bardzo zarąbista rzecz właśnie, że nie muszę takiego papieru całego czytać i sprawdzać nawet abstraktu, czy to jest coś, co mnie interesuje, po pierwsze, czy po drugie to jest coś, co jestem w stanie w ogóle zrozumieć, bo poziom tych papierów często jest bardzo mocno naukowy. No jak wchodzimy już w jakieś tam różniczki i całki, to mimo że na studiach to było to dawno, dawno to za mną, no i nie jestem w stanie oczywiście w pełni wykorzystać wiedzy, ale takie podsumowanie właśnie pozwala wyciągnąć zarąbiście właśnie podsumowanie tego danego dokumentu.
Mocno Wam polecam. No a właśnie sam jak gdyby tutaj paper mówi o tym, że taka trochę zmiana podejścia, bo też między innymi chodzi o to, że duże dokumenty, tam jest problem z ich analizą za pomocą L L M-ów, jest problem z kojarzeniem całości też wsadu, z tym, co jest w środku. Często te modele radzą sobie bardzo dobrze z tym, co jest na początku, co jest na końcu, ale środek pomijają. No i tu bardzo dużo różnych rzeczy zauważonych. Sprawdźmy, Mateusz wrócił. Mateuszu, jak cię słychać?
Raz, dwa, trzy. O, o, chyba działa. Działa.
O, no to gitara.
A, a mówiliśmy przed live'em, że wszystkie problemy, chociaż nie, chyba nie działa.
Nie, znaczy ja teraz mam, ja, ja cię słyszę dobrze, słuchaj. Ale Wyciszę Majka.
Okej, okej. To dajcie znać, znać może na czacie, czy to jest okej, czy nie. Jak nie jest okej, to ja zniknę, bo nie ma sensu, nie wiem, o co tutaj chodzi dzisiaj.
Okej. <clears throat> Jakbyś jeszcze dwa zdania powiedział, to ja będę miał pod, odsłuch ciebie.
No, ja sam się już dalej słyszę, więc nie wiem, nie wiem, nie wiem, co się dzieje, dalej dalej pogłos słyszę. Także Piotr, musisz, zostajesz sam, przykro mi.
No dobra, no to lecimy dalej. Dobra, słuchajcie, to okej. Okay. To szybko jeszcze przez newsy, bo generalnie jak nasz newsletter subskrybujecie, <clears throat> Mateusz, jak ty jesteś, to możesz zostać gdzieś tutaj jeszcze wrzucając na przykład linka do naszego newslettera. Też możecie ewentualnie pisać, czy mnie wystarczająco głośno słychać, bo ostatnio też z tym mikrofonem, który teraz używam, to było tak, że było troszkę za cicho. No dobra, to to jest paper, drugi news od Adobe we współpracy ze Stanforda odnośnie analizy P D F-ów i to generalnie też pokazuje bardzo fajny rozwój tych systemów, że nawet to, co ktoś, nie wiem, sprawdzał dwa miesiące temu, mówi, no spoko, te duże modele językowe, te całe A I, ale to tak słabo działa, no to one działają coraz lepiej, czyli badacze też oczywiście cały czas pracują nad tym, żeby te choroby wieku dziecięcego wyeliminować. No dla mnie super sprawa, nie? Kolejna rzecz to jest film, który Mateusz nagrał odnośnie, tu go wyciszymy, odnośnie Custom Functions, które jest w czacie G P T.
Cześć, w kolejnym
Kto z Was nie używał Custom Functions, to zapraszam do filmu Mateusza. Cały te Custom Functions znajdziecie w swoim panelu czata G P T, lewy dolny róg w ustawieniach, w settingsach i tam możecie sobie uruchomić, wpisać. To nie tylko służy do pomocy w generowaniu obrazów, ale bardzo fajny przykład Mateusza, gdzie Mateusz właśnie pokazuje, to Wam przewiniemy kawałek do tych obrazów, czyli <clears throat> to jest okienko, gdzie wprowadzamy Custom Functions i tu były dwie generacje. Pierwsza generacja była, już szukam na filmie, o, tu mamy Mateusza. Pierwsza generacja pizzy, według zwykłego prompta, żeby wygenerował pizzę, dali sobie i tak bardzo nieźle poradził, ale mamy randomowe też, jeżeli chodzi o ułożenia tej pizzy, takie właśnie randomowe, nie do końca zaplanowane z różnej perspektywy, a po zastosowaniu tej Custom Functions, już tu sobie przewijam do Mateuszowego zestawu, o, proszę bardzo, druga generacja, I proszę, jakie mamy bardzo fajne placki pizza. To już jest kolejna, chyba trzecia już twoja generacja, gdzie ty dałeś kolejną, Mateuszu, wersję, bo ta, którą zrobiłeś, to była tutaj właśnie, czyli jak widzicie, tego typu generacje są możliwe w ustalony, usystematyzowany sposób. Za chwilę na kanał też wleci mój film odnośnie w ogóle DALL-E trzy i takich różnych czarów, gdzie możemy sobie <clears throat> edytować na przykład tą samą postać w różnych, w różnych konfiguracjach. Trochę ten film pracy zajmuje i zajął w zasadzie, bo tam trochę rzeczy do niego dołożyłem, zresztą pokażę Wam za chwilę z Facebooka być może. Nie, dobra, nie będę teraz w trakcie live'a tego przeskakiwał, gdzieś sobie przełączyłem. Jakie efekty można uzyskać właśnie za pomocą czata G P T, DALL-E trójki w takiej spójności postaci. Wrzucałem jakiś czas temu karuzelę, możecie sobie zerknąć na naszych mediach społecznościowych w różnych miejscach, tam znajdziecie karuzelę. Ostatnio z tego też powstała taka automatyczna rolka, gdzie widać, w jaki sposób wykorzystać tak zwany seed do generowania spójnych obrazów. No dobra, jesteśmy w narzędziach. Dosyć fajne znalezisko. To jest narzędzie, które pozwala robić takie biznesowe sesje zdjęciowe, czyli to polega na tym, że wy dostarczacie swoje zdjęcia nie do końca piękne i eleganckie, a on je przerabia w takie zdjęcia profesjonalnie wyglądające biznesowe. To naprawdę ja nie testowałem jeszcze, natomiast naprawdę wygląda to bardzo fajnie, ten efekt, który można uzyskać. Na stronie tutaj sobie możecie poklikać po różnych przykładach, teraz też pewnie nie ma sensu, żeby właśnie jakoś mocno przeklikiwać. Tu macie przykłady wygenerowanych już zdjęć, może być różne tło. Sama wasza postać też jest trochę poprawiana, więc to naprawdę bardzo fajnie wygląda i przede wszystkim cennik jest całkiem przyjazny, no bo tu macie cennik, ile kosztuje konkretny pakiet headshotów, więc no, można, można potestować, można sobie sprawdzić, jak to działa i jak to wygląda. I kolejne narzędzie to jest narzędzie, które pozwala różnego rodzaju treści, to co jest też taką specjalizacją Mateusza, czyli przetwarzanie jednej treści w wiele różnych innych. No to tutaj macie, tutaj macie możliwość właśnie z pomocą tego narzędzia przetworzenia czy to filmu, czy nagrania w różne treści generowane z pomocą A I, czyli z jednej treści wiele treści. Też można się przeklikać. Dobra, to było w newsletterze, więc warto do tego newslettera naszego zerkać. Jak nie jesteście jeszcze subskrybentami naszego newslettera, to oczywiście zachęcam, żeby się zapisać. Zaraz wam też wyświetlę tutaj na ekranie, gdzie jest zapis do samego newslettera.
I też Wam wyświetlę, gdzie mamy zapis na nasz warsztat aktualnie, do którego Was zachęcamy. No, warsztat z wykorzystania A I w analityce. I ostatnie narzędzie z naszego newslettera to był Fireflies, czyli kolejne narzędzie, można powiedzieć, które jest w tym typie narzędzi, gdzie one towarzyszą spotkaniom, które prowadzicie online i pozwalają Wam tworzyć te, z pomocą sztucznej inteligencji podsumowania z nagrań danego spotkania. Wcześniej pokazywaliśmy z, Matusz, z Mateuszem Społka, T L D V też było takie narzędzie. Narzędzia też natywnie zaczynają pojawiać się, czy to w Zoomie mamy już taką możliwość, też o tym Zoom Companion Wam pisaliśmy i pokazywaliśmy Wam, o co chodzi. No ale to jest kolejne i one wszystkie mają jakieś swoje wyróżniki. Tutaj w tym właśnie Fireflies fajne są te podsumowania, dosyć spoko jest właśnie też takie różne analityczne rzeczy pokazujące, kto ile mówił, czyli jak macie w swoich firmach na przykład takie spotkania, gdzie jest kilka osób, macie wrażenie, że czasami kogoś mogłoby nie być, bo niewiele wkłada w dane spotkanie i się prawie że nie odzywa, no to takie, takie narzędzia pozwalają też trochę to wyłapać i to trochę brutalnie brzmi, nie? Ale jest bardzo często w badaniach powtarzany wniosek, że no na spotkaniach, szczególnie w dużych firmach, zawsze jest za dużo osób, że tych spotkań jest też za, za, są za często, są za gęsto, że po prostu spotkania często mogłyby być załatwione w zupełnie inny sposób. Kolejne z narzędzi, które właśnie pozwala Wam to usprawnić. To, co też jest fajne, to integracje, czy to z Notion, czy właśnie z C R M-ami. No, moim zdaniem to jest jeden z fajniejszych typów takiego już sensownego, dzisiaj realnego wykorzystywania A I. Zerkam na czat, bo się trochę tutaj odpiąłem. Zakładam, że Mateusz tam was... Dobra. Okej. Piotra nie słychać, pogłos jest dalej. Dobra, tak ja się wyłączyłem, zerkam tylko, co tu się działo. No, Mateusz pisze, że sposób może komentować, także ja dojechałem do końca tych naszych newsów, ale pokażę Wam jeszcze jedną ciekawą rzecz, <clears throat> to nad czym też teraz pracuję, czyli pojawił się w grupie, w grupie na Facebooku, w grupie czata G P T i tam promptów, takie zagadnienie odnośnie generowania tych samych postaci, tych samych twarzy. W dużym skrócie to jest tak, że generalnie dzięki wykorzystaniu seed, jak jeszcze nie wiecie, to jest seed, to do odszukania nasza karuzela, może Mateusz podeślę gdzieś tam na, na czacie Wam linka, e, czyli wypytanie czata o numer seed, od którego on rozpoczął i później trzymanie się tego samego prompta, to co jest jeszcze sekretem, e, to jak sobie zajrzycie, e, co robi czat G P T w D A L L E z generowaniem obrazów, to mamy dziewczynkę na przykład, jak ją sobie klikniemy, to tutaj macie faktycznie prompt, który został użyty, czyli prompt, który wpisujecie, możecie go sobie wpisać w języku polskim na przykład, to dopiero wasz prompt zostaje przekształcony na prompt, który używa ChatGPT, w związku z czym należałoby napisać mu, że zacznij od seeda numer, który gdzieś tam macie zapamiętany I stwórz obraz według dokładnego prompta, czyli exact, exact prompt, można mu napisać i zacytować go, można go w cudzysłowie włożyć i wtedy on generuje obraz tym samym seedem. Ale mimo że będzie ten sam seed, mimo że prompt będzie bardzo zbliżony, to te obrazy jednak będą wyglądały no, trochę inaczej. Jak się przyjrzycie twarzy tej dziewczynki, no to twarz tej dziewczynki tutaj wygląda ona tak. Zobaczmy sobie kolejne zdjęcie. Tutaj wygląda ona tak. No, jest podobna, natomiast no, nie jest to, nie jest to ta sama postać. Jak ktoś chce tworzyć coś spójnego, to ona za każdym razem jednak jest trochę inna, chociaż ta spójność jest i tak niezła i do jakichś takich prostych zastosowań mogła być. No, tu jest na przykład już smutna twarz, zupełnie inaczej ta dziewczyna wygląda, ale ciągle można by było, spróbujmy sobie porównać tą dziewczynę na rowerze płaczącą z tą dziewczyną na rowerze uśmiechniętą. Od biedy w jakiejś historii można by użyć, nie? Że jest to ta sama osoba, ta sama dziewczyna, tylko po prostu w różnych sytuacjach. Zresztą jak ktoś tam płacze, to się mu twarz zmienia. Jak widzicie, to bardzo podobne są natomiast te scenerie tutaj. Jest z tyłu ławka, to są jakieś trochę podwójne ławki, ale bardzo, bardzo to jest zbliżone i to jest coś, co, co wyróżnia dzisiaj mocno DALL-Ego. Dobra, i spróbuję Wam teraz pokazać szybko tutaj. Ok, spróbuję Wam pokazać szybko z powiadomień, gdzieś tu ostatnio, gdzieś tu ktoś wspomniał w wątku, w którym się wczoraj udzieliłem, odnośnie właśnie tej kopii twarzy, czyli coś, co będziecie mogli niedługo zobaczyć w naszych materiałach. Na razie nie wytłumaczę wam tego, bo to jest zbyt dużo. To, to jest twarz wejściowej dziewczynki, która została też wygenerowana przez A I, przez jedną z dziewczyn komentujących tutaj na, na grupie. I teraz dla porównania, to jest twarz tamtej dziewczyny wrzucona w twarz wygenerowanej przez ChatGPT. Porównajmy sobie to u mnie. To będzie ostatnia rzecz w tym dzisiejszym live, którą Wam pokażę. Czyli to jest oryginalna generacja z czata G P T, z DALL-Ego. A tu mamy podmienioną twarz. Oczywiście tu są takie artefakty, to oko jest jakieś takie trochę za duże i nie jest to idealne, ale to już pokazuje, w jaki sposób można, w jaki sposób można pobawić się tymi rzeczami. To jeszcze, żeby Wam zobrazować może, to weźmy sobie tutaj z tą samą twarzą dziewczyna na rowerze i tu przy pianinie, nie? Czyli no jesteśmy w stanie jakąś historię sobie, taką narrację ułożyć dzięki temu, że z generowanych obrazów, które są generowane z tego samego seeda, jeszcze dodajemy podmianę twarzy. Jak tą podmianę twarzy zrobić? Trochę duży temat do, do zobaczenia będzie w filmie, który się tam gdzieś kończy. Chyba tyle, zerkam na czata. Nie mamy chyba nowych jakichś wiadomości.
Dobra, słuchajcie, ja Wam dziękuję dzisiaj z problemami technicznymi. Śmiejemy się z Mateuszem, że <laughs> gości od techniki, a czasami ta technika nas po prostu próbuje pokonać. Zapraszam Was serdecznie na nasz bezpłatny warsztat online właśnie z zastosowania A I w analityce i danych biznesowych, nie tylko generowanie tekstów, nie tylko generowanie obrazów, ale również tego typu analityka. Dzięki za dzisiaj. Newsletter kolejny na Waszych skrzynkach w poniedziałek, a my, mam nadzieję, widzimy się w przyszły piątek już bez jakichś trudności technicznych. Trzymajcie się, do zobaczenia. Hej.